Drogie smartfony stają się coraz gorsze, a tańsze coraz lepsze. Zapraszam na aktualizację najlepszych smartfonów do tysiąca pięciuset złotych. Intro. Dzień dobry, witam serdecznie moi drodzy w nowej topce, topce, która jest aktualizowana niemalże po roku. Ostatni film najlepszych smartfonów do tysiąca pięciuset złotych przygotowałem dla Was bodajże w październiku zeszłego roku. Od tamtego czasu sporo się zmieniło, więc chyba czas tę listę zaktualizować. Dobrze, moi drodzy, zatem, żeby nie przedłużać, przejdźmy do konkretów, ale krótko na początku, jakimi kategoriami się kierowałem przy wyborze smartfonów. Często to powtarzam, ale wiem, że nie każdy oglądał wcześniejsze topki, być może jesteś też nowym widzem, więc też chciałem Wam pokazać, jak u mnie to funkcjonuje. Po pierwsze, wybieramy nowe urządzenia. Wiecie, ciężko jest porównywać urządzenie prawie nowe, urządzenie używane do nowego telefonu. Po drugie, żeby ujednolicić ceny, standardowo trzymamy się cen, które znalazłem u partnera mojego kanału, czyli sklepu x-kom. Kolejny temat, brałem smartfony od tysiąca złotych do tysiąca pięciuset złotych. Dlaczego? Ano dlatego, że obiecałem Wam, że w przyszłym miesiącu przygotuję też aktualizację do materiału najlepszych smartfonów do tysiąca złotych, a nie chciałbym powielać niektórych modeli, zatem jeżeli coś na przykład by się pojawiło w tym, w tej topce, no to nie chciałbym, żeby pojawiło się w tej topce do tysiąca złotych, tak? Więc wybierałem urządzenia od tysiąca do tysiąca pięciuset złotych i standardowo, moi drodzy, zaznaczę, że nie będę się tutaj rozwodzić na temat specyfikacji. Ja nie chcę, żeby teraz recenzować Wam dziesięć kolejnych telefonów, bo chyba nie o to chodzi. Jeżeli jesteście zainteresowani recenzją, praktycznie większość z tych urządzeń, o których dzisiaj opowiem, była już recenzowana u mnie na kanale, a jeżeli interesuje Was tylko i wyłącznie goła specyfikacja, no to wystarczy sobie wejść w Google, wpisać specyfikację danego modelu i takie informacje dostaniecie. Dobrze, no to chyba to wszystko. A, i kolejność przypadkowa, słuchajcie, wszystko jest zależne od Waszego portfela i ile jesteście w stanie wydać na telefon, więc ten telefon, który jest na przykład na końcu, może się okazać dla Was najlepszy. Nie przedłużam, lecimy. Miejsce dziesiąte i to jest telefon, który z jednej strony nie wzbudził jakichś moich ogromnych zainteresowań, w sensie to nie było złe urządzenie, o czym mówiłem w recenzji, natomiast też nie mogę powiedzieć, że był to telefon, który mi za przeproszeniem tyłek urwał. Jednak, wiecie, ja też nie jestem alfą i omegą, ja też nie jestem wyrocznią i jakąś wróżką i mimo wszystko w tej pierwszej dziesiątce wrzucam Galaxy A czterdzieści. Urządzenie możemy kupić coś za około tysiąc, bodajże sto złotych i tak jak już nieraz w niej w jednym, nie dwóch materiałach mówiłem, że tegoroczna linia Galaxy A Jest, uważam, krokiem w dobrą stronę, likwidacja jotek i skupienie się tylko i wyłącznie na konkretnych modelach serii A, w zależności od naszego budżetu, zaczynając od A dziesięć, A dwadzieścia, A czterdzieści, pięćdziesiąt, siedemdziesiąt, no A osiemdziesiąt to jest lekka przeginka cenowa, więc ten telefon pominę. Natomiast A czterdzieści naprawdę przyzwoity smartfon z ładną stylistyką jak na Samsunga, nie najgorszą jakością wykonania, całkiem wydajny jak na swoją półkę cenową, zatem jeżeli nie masz możliwości przeznaczenia coś około tysiąc pięćset do tysiąc sześćset złotych na A pięćdziesiąt, uważam, że A czterdzieści w dalszym ciągu będzie dla Was, w dalszym ciągu to jest nowy smartfon, to jest po prostu spoko telefon za około tysiąc sto złotych. Kolejne urządzenie i tutaj wrzucę dwa, bo wiecie, wszystko jest zależne od Was, jaką na przykład daną markę lubicie. Ja wiem, że L G G sześć nie jest już nowym urządzeniem, że pod wieloma względami już odbiega od innych telefonów, natomiast ja pamiętam, że to urządzenie zrobiło na mnie bardzo pozytywne wrażenie w dniu recenzji. Ten szeroki kąt, który w moim jakimś tam personalnym rankingu spopularyzował szeroki kąt w smartfonach, a przynajmniej to tym telefonem najbardziej się jarałem, jeżeli chodzi o szeroki kąt. Przyzwoita specyfikacja, w dalszym ciągu dobry aparat i z tego co wiem, czytam sobie w sieci, że jedni mówią, że aktualizacja do Androida dziewięć zero Pie już niebawem się pojawi, inni mówią, że jeszcze trzeba trochę poczekać. Natomiast coś w granicach tysiąc sto złotych, tysiąc dwieście złotych L G G sześć jest nie najgorszym smartfonem. Na miejscu dziewiątym wrzucę też na równi Honora Play. Honor Play jest to urządzenie takie, no można powiedzieć trochę gamingowe, z bardzo dobrą, nawet jak na rok dwa tysiące dziewiętnasty specyfikacją, fajną jakością wykonania i co ważne, za niewielkie pieniądze nawet już w dniu pojawienia się podczas premiery. W dalszym ciągu Honor Play jest to bardzo fajne urządzenie, które możemy kupić coś też za około tysiąc złotych. Jeżeli nie L G, to Honor Play podmarka Huawei'a, jak najbardziej Wam polecam. Następny model jest to model, który w dniu premiery nie wzbudził jakichś takich moich ogromnych, pozytywnych emocji, natomiast z czasem, jak to u L G, ceny urządzeń spadają i okazuje się, że po roku, po ponad roku otrzymujemy naprawdę przyzwoity smartfon za niewielkie pieniądze. On nawet cenowo za bardzo się już nie różni od G sześć. Zatem jeżeli ktoś ma do dołożenia tam dodatkowe sto dwieście złotych, to może warto jest zainteresować się L G G siedem. Fajny telefon, dokładnie L G G siedem ThinQ. Jeżeli ktoś chce, pozostawię sobie tutaj recenzję, pozwolę sobie tutaj zostawić recenzję, żebyście sobie zapo-, żebyście zapoznali się z tym smartfonem bliżej. Fajny telefon w dniu premiery, horrendalna cena, jak to u L G, ale jak to u L G też ceny szybko spadają. Na ten moment L G G sześć wcześniej czy G siedem, jak najbardziej jest to bardzo fajne urządzenie, godne polecenia w kategorii do tysiąca pięciuset złotych. Następny telefon i tutaj często słyszę: ej Bartek, nie ma żadnej Motoroli. Ano przyznaję, przepraszam, nie wiem dlaczego, ale tak sobie ustalam pracę, że chyba jeszcze nigdy nie zrecenzowałem Wam Motoroli, ale obiecuję, że w tym roku jeszcze się to zmieni.
Natomiast do tysiąca pięciuset złotych bezapelacyjnie mógłbym również polecić Motorola Z trzy Play. Smartfon naprawdę świetnie wykonany, przyzwoity ekran, dodatkowo nie najgorsza specyfikacja, która jeszcze podejrzewam, że w większości z Was wystarczy. Znośny aparat, znaczy nawet nie znośny, po prostu niezły aparat, a wszystko to stanowczo poniżej tysiąca pięciuset złotych, więc jeżeli ktoś jest fanem Motorola, to ja też przepraszam, w tym roku jeszcze będę robić może jakieś zaległe recenzje Motorola. Motorola Z trzy Play, jak najbardziej urządzenie godne polecenia. Kolejny telefon to urządzenie, które mega mi się spodobało już podczas premiery, już podczas recenzji. Wiele dobrego mówiłem. Był to chyba jeden z najtańszych flagowców, który pojawił się w zeszłym roku na rynku, mianowicie Honor dziesięć, urządzenie flagowe z, ze stajni podmarki Huawei'a. Bardzo dobra specyfikacja, oczywiście to nie jest Snapdragon, oczywiście to nie jest Exynos, jest to Kirin, autorskie C P U od Huawei'a. Fajny ekran, niezła bateria, dobry aparat, wszystko to zamknięte w bardzo ładnej konstrukcji, jeszcze w tej kolorowej, mieniącej się w, w różne odcienie. No, fajne urządzenie, w razie czego również recenzję Wam pozostawiam. Polecam. Następny telefon to będzie jeden telefon od Sony. Ano powiem Wam szczerze, że sprawdziłem sobie, tak jak patrzyłem i przeglądałem sobie smartfony na x kom, znalazłem w bardzo fajnej cenie. Teraz jest chyba bodajże na promocji coś za około tysiąc dwieście do tysiąca trzystu złotych. Sony Xperia X Z jeden, urządzenie, które nie tylko jest dobrze oceniane przez użytkowników, nie tylko zbierało dobre recenzje swojego czasu, ale jednocześnie w chwili obecnej jest w dalszym ciągu niezły pod względem wydajności, komponentów, wyglądu, o ile komuś nie przeszkadzają te dwa pasy startowe u Sony. No, w tych nowszych modelach zaczyna się to zmieniać. Natomiast jak na to, co zobaczyłem, na te różne opinie różnych użytkowników, no to Sony Xperia X Z jeden to jest naprawdę bardzo fajne urządzenie. No i kolejne urządzenie, które już wychwalałem zresztą w, przy okazji ostatniego materiału na temat najbardziej opłacalnych smartfonów w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Oczywiście wjeżdżamy na poziom Xiaomi, Pocophone F jeden, urządzenie z bardzo dobrą baterią, z wysoką wydajnością, fajnie skonstruowane, zresztą nie chcę się powtarzać. Recenzję też w razie czego Wam tutaj gdzieś zostawię, jeżeli nie teraz, to na końcu. Za tysiąc, coś około tysiąc trzysta złotych w dalszym ciągu ciężko Pocophone F jeden nie polecić, tym bardziej, że nie wiem, czy kiedykolwiek doczekamy się Pocophona F dwa, bo rzekomo mm, Redmi K dwadzieścia Pro miało to urządzenie zastąpić. Nie wiem, jak to będzie. Tak czy siak F jeden jak najbardziej urządzenie, które z czystym sumieniem polecam. Na miejscu trzecim wrzuciłem sobie Xiaomi Mi osiem. To nie jest żadna wersja light, nie jest to wersja okrojona. Mi osiem, czyli to standardowe Mi osiem, zeszłoroczny flagowiec. Nie wiem, jak to wygląda w innych sklepach, natomiast wiem, że w x-kom była promocja na to urządzenie i chyba było do kupienia za tysiąc trzysta złotych. Zatem za tysiąc trzysta złotych Xiaomi Mi osiem, no przynajmniej to zobaczyłem, że było na promocji, nie wiem, czy już się wysprzedał, czy nie.
No jeżeli traficie Mi osiem nową za tysiąc trzysta złotych, no to pff, moi drodzy, bez zastanowienia kupujcie to urządzenie, ponieważ nie wiem, czy lepsze znajdziecie w tej kategorii cenowej. Na przedostatnim miejscu wrzucam w granicach bodajże tysiąca czterystu dziewięćdziesięciu dziewięciu złotych Huawei P dwadzieścia. Pamiętajmy proszę, że nie jest to ten najwyższy model P dwadzieścia Pro, natomiast wersja ta trochę tańsza, ta lekko okrojona względem topowego flagowca, natomiast no dobra, to też jest flagowiec, tak? P dwadzieścia, czyli autorski procesor Kirin, w dalszym ciągu niezły aparat, bardzo fajna konstrukcja, bardzo fajny ekran i wszystko to w chwili obecnej coś poniżej tysiąca pięciuset złotych. Uważam, że jeżeli na przykład macie do wyboru P dwadzieścia zeszłorocznego flagowca, a Huawei'a P trzydzieści Lite, no to wiecie, no tak wszystko jest zależne od Was, natomiast jak gdybym miał do wyboru jeden bądź drugi telefon, tym bardziej, że one cenowo stoją bardzo podobnie, mimo wszystko chyba wybrałbym P dwadzieścia. No i na pierwszym miejscu wrzucam, moi drodzy, dwa telefony. Wszystko jest zależne od tego, ile jesteście w stanie wydać na telefon. Mianowicie tam różnica pomiędzy jednym urządzeniem a drugim to jest bodajże chyba sto złotych, zatem to nie jest nie wiadomo dużo, no ale wszystko jest zależne od tego, jak chcecie, żeby wasze urządzenie wyglądało. Dlatego i Xiaomi Mi dziewięć T, i Xiaomi Mi dziewięć S E jako, i to będzie chyba jedyny wyjątek potwierdzający regułę, że te telefony moim zdaniem zasługują na to pierwsze miejsce. Wiem, że nie miałem kategoryzować, natomiast gdybym miał do przeznaczenia tysiąc pięćset złotych, naprawdę, i tu no, nie wiem, przepraszam, że może ostatnio się taki robię Xiaomi lepsze, taka cebula, ale w granicach tysiąca pięciuset złotych w moim subiektywnym rankingu ciężko jest znaleźć cokolwiek lepszego niż to, co oferuje Mi dziewięć T czy Mi dziewięć S E, więc moi drodzy, jeżeli macie do przeznaczenia coś, coś około tysiąca pięciuset złotych, Mi dziewięć S E czy Mi dziewięć T, naprawdę z czystym sumieniem polecam, tym bardziej, że Mi dziewięć niedawno przygotowałem też dla Was recenzję. Jest to nowe urządzenie, jeżeli chcecie zapoznać się z moją opinią na temat tego urządzenia, to również na końcu tego materiału pozostawiam Wam link. No dobra, moi drodzy, to chyba byłoby wszystko. Wszystkie dziesięć telefonów w tej topce Wam podałem. Tak jak Wam obiecałem, w przyszłym miesiącu przygotujemy topkę do tysiąca złotych i tam zawrzemy, wiadomo, Xiaomi Redmi Note siedem i kilka innych urządzeń, które nie przekroczą cenowo w oficjalnej dystrybucji tysiąca złotych. No ale pamiętajcie, że jest to tylko i wyłącznie mój subiektywny ranking. Wiadomo, że każdy z Was może sobie ułożyć taki swój indywidualny. Być może część z Was korzysta z takich telefonów do tysiąca pięciuset złotych. Poza tymi telefonami, które Wam tutaj podałem, podajcie proszę innym widzom, bo być może też będzie to taka, takie wyciągnięcie pomocnej dłoni dla innych. Podajcie proszę, jakie jeszcze moglibyście telefony polecić w tej kategorii cenowej. Ja ze swojej strony Wam dziękuję serdecznie za poświęcenie tych kilku minut na obejrzenie tego materiału. Miłego dnia Wam życzę, popołudnia, wieczoru, kiedy Ty tam to oglądasz. Pozdrawiam serdecznie. See ya.